Cześć, jestem Kuba, dzisiaj wam pokażę szokujące letnie transfery w FIFA dwadzieścia i przypominam wam o wyzwaniu, jeżeli w ciągu godziny od dodania tego filmu bijecie dwieście łapek w górę, to już tu pojawi się kolejny odcinek oraz pamiętajcie, że za czterysta łapek w górę pojawi się kolejny odcinek z FIFA dwadzieścia, a każdy pięćdziesiąt łapek w górę to dodatkowy zawodnik w kolejnym odcinku. Tutaj macie pokazane ostatnie pięć osób, które zostawiły suba na moim kanale, które pozdrawiam, a jeżeli wy chcecie pojawić się w kolejnym odcinku, to zostawcie suba oraz napiszcie w komentarzu dałem suba, ja wam wtedy przypnę serduszko. A teraz nie przedłużam i zapraszam was do oglądania. A pierwszym zawodnikiem w dzisiejszym odcinku jest Pepe. To już pewne, że Iworyjczyk został piłkarzem Arsenalu. Nagrywając ten odcinek pierwszego sierpnia jego transfer właśnie został potwierdzony. Trzeba przyznać, że Arsenal zrobił bardzo dobre transfery podczas tego okienka i do tego kwota dla tego zawodnika będzie spłacona w ratach, więc myślę, że transfer ten także będzie bardzo dobrym interesem dla klubu. Piłkarz ten po zmianie klubu oraz ligi będzie jeszcze bardziej użyteczny w FIFA i mam nadzieję, że ten transfer wyjdzie mu jak najbardziej na plus i że pomoże on Arsenalowi odbudować się w lidze angielskiej oraz doprowadzi ich do wygrania Ligi Europy. A czy według was ten transfer wyjdzie mu na dobre? Napiszcie na dole w komentarzu. To także już raczej jest przesądzone. Lukaku opuści ekipę Czerwonych Diabłów i od przyszłego sezonu będzie zawodnikiem Juventusu. Oczywiście jego transfer będzie włączony w inny transfer zawodnika, którego będę omawiał za chwilę. Myślę, że ta zmiana wyjdzie na plus Belgowi, ponieważ jest on napastnikiem z świetnymi warunkami fizycznymi, a takich właśnie napastników bardzo brakuje w lidze włoskiej. Do tego Juventus po bardzo prawdopodobnym odejściu Higuaina nie będzie miał innego napastnika oprócz Mandzukicia, który także za niedługo ma opuścić drużynę Starej Damy i trzymam mocno kciuki, aby Lukaku wypalił. Zapewne dostanie jeszcze sporego downgrade'a za poprzedni sezon w następnej FIFA, lecz myślę, że jakby poradził sobie on w Juventusie, to bardzo szybko wróciłby do swojego starego overalla. Paulo Dybala jest tym zawodnikiem, o którym mówiłem przed chwilą. Szykuje się na mega transfer, gdzie główną gwiazdą ma być właśnie młody Argentyńczyk. Wszyscy są wręcz ze sobą zgodni, że Dybala do końca okienka transferowego zostanie zawodnikiem Manchester United, zamieniając się klubami z Lukaku. Myślę, że taki transfer mógłby wyjść na dobre Dybali, ponieważ od pewnego czasu nie może on wypalić Juventusie i może właśnie zmiana klubu odmieniłaby jego obecną sytuację, a dla ekipy z Manchesteru byłby to wielki zastrzyk sił, ponieważ z tego co możemy się dowiedzieć, postanowili oni do końca okienka transferowego rozpocząć sporą ofensywę transferową. Ale czy dojdzie do tej wymiany, zobaczymy już w przeciągu kilku najbliższych dni. Sane może już niedługo powrócić do swojej ojczyzny. Obecny zawodnik Manchesteru City już w przeciągu kilku najbliższych dni ma zostać zawodnikiem Bayernu Monachium. Niemiecki zawodnik już w przeciągu kilku najbliższych dni ma zostać zawodnikiem Bayernu Monachium. Do tego transferu namawia go sam Robert Lewandowski oraz wiele innych zawodników z tego klubu. Zawodnik ten nie miał jakiegoś mega sezonu i myślę, że w jego przypadku zmiana klubu mogłaby mu wyjść na dobre. Lecz liga niemiecka to nie to samo co liga angielska i nie będzie to cały czas gra na takim samym wysokim poziomie jak właśnie w Premier League. Lecz myślę, że spokojnie odnalazłby się w tym klubie. Kwota tego transferu nie jest jeszcze potwierdzona oraz na samo potwierdzenie tego transferu będziemy musieli poczekać prawdopodobnie do samego końca okienka transferowego. A czy według was zmieni on barwy? Napiszcie na dole w komentarzu.
Pogba po wielu zapowiadających się transferach w Manchesterze United ma zmienić klub. Jak dobrze wiemy, linia pomocy Realu Madryt na tą chwilę wygląda bardzo słabo, ponieważ nie ma zawodników w tej formacji, którzy na ten moment byliby w swojej najwyższej formie. Lecz na pomoc w tej sytuacji miałby przyjść Paul Pogba. Francuz już od dawna zapowiada, że odejdzie z United i klubami, do których miałby on odejść, miał być Juventus lub Real Madryt. I prawdopodobnie Królewscy będą tym klubem, do którego przejdzie obecny mistrz świata. W tym przypadku także myślę, że Pogba lepiej by się odnalazł w Realu Madryt, bo jak dobrze wiecie, jego gra w United nie zawsze wyglądała najlepiej, a w Realu miałby on o wiele większe pole do popisu. A co wy sądzicie na temat zmiany klubu przez tego zawodnika? Napiszcie na dole w komentarzu. Więc ja wam dziękuję za oglądanie i mam nadzieję, że odcinek wam się spodobał. Przypominam, że o czterysta łapek w górę pojawi się kolejny odcinek z tej serii, a każde pięćdziesiąt łapek w górę to dodatkowy zawodnik w kolejnym odcinku. Napiszcie, jakiego zawodnika wam brakowało w tym odcinku oraz napiszcie propozycje kolejnych odcinków na moim kanale. A teraz nie przedłużam, dziękuję wam za oglądanie, cześć!